Właśnie skończyłem prasować moje koszulki przepiękne, a teraz jestem zmęczony i idę spać. Yeah. Yeah, najlepsze koszulki. smileslow kropka p l, tak, koszulki, bluzy. Opaski na rękę, poduszki, naklejki. E, smileslow kropka p l. <laughs> O, co, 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 przyśniło mi się coś? Yy, a, a, mój sklep. <laughs> Mój sklep się przyśnił. Ej, <laughs> widzieliście mój sklep? Też mam takie koszulki, bluzy, opaski na rękę, w sensie naklejki i co tam jeszcze są? A, poduszki, breloki, kubki, wiele rzeczy. Wpadajcie, pierwsza linia w opisie. Takie koszulki specjalnie dla was, więc sobie zobaczcie. A ja idę teraz spać, dlatego że jestem mega zmęczony,
Halo, halo!
Halo, halo, SmileSlow!
więc idziemy. Co? Co idzie?
Majstro, chodź tutaj na dół, szybko zejdź!
Ej, co jest? Ktoś do mnie krzyczy? O co
Chodź
Chodźmy po niego,
chodzi?
do nas!
czym prędzej, nie ma czasu!
Co?
Tu Patty i Sebek, chodź do nas!
Gdzie wy jesteście?
Gdzie jesteś? O, tu jesteś!
Sebek?
Ty... Siema, siema, słuchaj!
Co się dzieje? Co się dzieje?
Spada coś na naszą wioskę, chodź zobaczysz!
Coś jest na słońcu, coś zasłania słońce, chodź zobacz!
Co? Jak słońce? Ale, ale jest czysta pogoda. Co wy gadacie? Przecież mamy piękną pogodę. Tu świeci słoneczko normalnie.
Nie, to tobie się wydaje, z tamtej strony.
Stąd nie widać, musisz zejść na dół, chodź za nami!
Nie rozumiem was.
Chodź szybko!
O co im chodzi? Ej, co jest? Szybko mnie wołają, krzyczą.
Tak, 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 chodź, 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 idziemy.
Czego wy tak panikujecie? Ej, nie bójcie się. Jestem ja. Ja was uratuję. Jestem najpotężniejszy, najlepszy, najpiękniejszy.
No to patrz na to!
Ej, ale słuchajcie. Ja w Minecrafcie jestem najlepszy, Uber Pro, najpiękniejszy, super model. I niczego...
Tak, tak, ja już wiem, ale musisz to
Dobra, zaraz się nagadasz, chodź
Słuchajcie, ale
zobaczyć.
tutaj!
słuchajcie, słuchajcie, ja się niczego nie, ja się niczego nie boję, więc wam pomogę. Pozwólcie mi to, pozwólcie mi to zobaczyć, ja się niczego nie boję.
No to zobacz to.
To jest łatwe, o co wam chodzi? Do góry mam się spojrzeć?
Pójdź do góry!
Do góry.
Aha, i co to jest? Yy, meteoryt? Aaaa, ratuj się kto może! Aaaa, nie, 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 ratuj mnie się kto może!
Uciekajmy!
Szybko, szybko, pod łóżko, pod łóżko, pod łóżko!
Pod łóżko, ja też chcę.
Aaaa. Nie no dobra, ja jestem najpotężniejszy, nie mogę panikować jak baba. Nie no, co ja robię?
Mówiliśmy.
No dobra, dobra, nie, nie. Bo je, ej, ej, widzowie, przecież jestem najpotężniejszy, najpiękniejszy. Chodźmy to zobaczyć jeszcze raz. Ej, mamy problem. Meteoryt spada na naszą wioskę? O nie, to jest gorsze niż słońce, gorsze niż księżyc. Meteoryt kiedyś walnął w ziemię. Ej, słyszeliście o tym, że setki, miliony lat temu meteoryt walnął w ziemię i rozwalił dinozaurów? Wszystko, co istniało na naszej planecie? Jak to
O.
O?
walnie, jak to walnie w Minecrafcie taki meteoryt wielki, który się zbliża, to rozwali nasz całą grę, całą wioskę. Wszystko pójdzie normalnie w proch, w sensie w piasek. O, o.
Słuchaj, słuchaj, ale jest taka jedna pewna e, skała, która powinna to wstrzymać, a mianowicie ta tutaj, którą mam w ręku, zobacz.
Co? Ty chcesz zrobić y, Co, bedrocka? Budować chcesz?
Tak, ale do tego e, trzeba być bardzo, bardzo silnym.
Co jest, Sebek umięśniony? Jak ty się zmieniłeś? Wow!
Wow, Sebek, jak ty wyglądasz?
Ej, co jest grane?
Normalnie sobie na siłownię zacząłem chodzić i żeby, żeby móc kłaść te bloki, to trzeba mieć naprawdę dużo siły.
Ej, Sebek nam pomoże, dobra, może się uratujemy. Słuchajcie, najpotężniejszym blokiem w Minecraft, pokaż Sebek, jest właśnie skała macierzysta, czyli bedrock. Tak on wygląda. To jest najpotężniejszy blok w Minecraft. On jest praktycznie nie do rozwalenia. Po postawie, patrzcie, ja mam teraz survival i tego, tego bedrocka nie jestem w stanie rozwalić w ogóle, więc ten blok może nam pomóc. Okej, to szybko, budujmy bazę, budujmy bazę.
Ale słuchaj, słuchaj, ja mam taką zdolność i mogę to rozwalić. Mam taki specjalny kill-off, o właśnie ten.
Dobra, na razie nie rozwalaj, na razie, na razie wrzucaj, rzucaj, rzucaj, rzucaj mi, okej, mamy kilofa, daj, dajcie bedro, bedrocka, szybko, więcej bloków, więcej bloków, spieszymy się, robimy y, bazę przed meteorytem, zobaczcie, jak on jest blisko, on się zbliża, zbliża, jest jeszcze bliżej, jaki wielki
Czekaj, wyrzucę go, o tak, żebyś mógł go zobaczyć. Już ci daję, proszę bardzo.
Dawajcie szybko, pospieszmy się.
czerwony. Ej, on płonie w środku, widzę czerwone takie kropki, to znaczy, że on się w środku pali, jest bardzo gorący i bardzo szybki.
Może spowodować dużo szkody w naszej wiosce.
Szybko, pospieszmy się. Tak, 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 tak. Robimy bazę, widzowie, z bedrocka. Zobaczymy, czy przeżyjemy, co się stanie z naszą wioską. Meteoryt zaraz spadnie i oglądajcie do samego końca, zobaczymy, co to będzie.
Oddaj mi mój kill-off tylko.
Dobra, weźmy, róbmy bazę, róbmy bazę. Okej, Sebek, masz kilofa, on będzie kilofem tu kopał.
O tak, dokładnie.
Zróbmy taką większą, ja tutaj wyznaczę wam. Okej, weźmy taką gdzieś zróbmy, do tutaj, do ścieżki. O, będzie elegancja Francja. Weź ten Sebek rozwal ze środka. Ja tego bedrocka nie mogę rozwalić, ale Sebek siłacz, o, rozwala, Sebek może.
Ja mam kill-offa.
Bo ma kilofa, jest silna, ja nie, ja nie mogę, jak postawię źle bedrocka, to ja go nie mogę cofnąć. Widzowie, a wy możecie kliknąć łapeczkę w górę. Nie cofajcie, no weź ktoś kliknij, łapeczkę. Każda jedna łapeczka w górę daje nam więcej bedrocka. Jak klikniecie łapeczki, to będzie mieć więcej bedrocka. Więc klikajcie.
Ej, już dostaję, już dostaję, widzowie zaczęli klikać, zobacz ile bedrocka.
Wow, ej, wy klikacie, a Sebek dostaje bedrocka. Co jest, widzowie, klikają łapeczki, tak to leci? Wow!
No, cały czas.
Ej, dzięki widzowie, super jesteście. Dobra, okej, weźmy się, skupmy, budujmy naszą bazę, musimy zrobić ją bardzo szczelną, bo meteoryt jest coraz bliżej. Ej, patrzcie, jaki on jest wielki, zaraz spadnie na naszą całą wioskę, co wtedy się stanie? Bo meteoryt jest lepszy niż księżyc i słońce, dlatego że on jest taki ciężki, w sensie lepszy, bo rozwali mocniej. <laughs> Bo będzie wielkie boom. Dobra, okej, weźmy, zróbmy tą bazę, zobaczymy, czy ta baza, baza z bedrocka przeżyje, bo to, wiecie, blok jest dobry. Okej, weźmy, dajmy tutaj, pięknie. Teraz sufit, sufit trzeba zbudować, sufit, sufit budujemy.
Już działam.
Okej, tutaj robimy sufit, patrzcie, elegancko, już też postawiam bloki. A i widzowie też subskrybujcie kanał, cokolwiek by się nie stało, jakbyśmy tutaj wybuchnęli, <laughs> to pamiętajcie o jednym subiku, dlatego że lecimy po... Oj, źle wstawiłem. Lecimy po dwa miliony, a niedługo będzie może moja twarz. Chcecie twarz albo jakąś piosenkę znowu? O, drugą piosenkę czy coś?
To będzie fajnie. Ej, czekaj, źle postawiłem, trzeba zniszczyć od wewnątrz bedrocka. E, dobra, weźmy tutaj jeszcze, postawmy sobie, elegancja, Francja. Co jest, on jeszcze większy, jeszcze bliżej. Ej, patrzcie, jak on szybko się zbliża. Ej, widzieliście to? Jeszcze bliżej. Widziałem przed chwilą, jak się ruszył normalnie. Ole, on leci. On jest jakieś kilkaset y, tysięcy, może kilometrów od nas, ale on jest bardzo bliż, blisko, e, bo ja go też przybliżam. A tutaj będzie wejście, weźcie, postawcie wejście. Ej, takie stalowe, żelazne ten. Daj łopatę, Patty, masz łopatę diamentową? Musimy
Trzymaj, ja
Tak, mam.
szybko...
ci dam.
Dajcie, dajcie. Wow, walnęło, co to walnęło? Coś walnęło, coś walnęło.
Ej, coś było słychać, mam tutaj.
Widziałem. Odłamki meteorytu! Odłamki! Odłamki lecą. O nie, o nie, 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 nie. Szybko, szybko, mieliśmy pierwszy wybuch. Musisz dać stalowe drzwi. Bierzmy łopatę, Patty, bierz łopatę i kopmy w dół. Może zróbmy takie większe wejście.
Takie drzwi mogą być?
Robimy też piwnicę. Ej, piwnicę zróbmy z bedrocka, to będzie super. Ej, dobra, jest piwnica, się zachowała jedna. Super, dobra, mamy to.
O, super.
Patty, twoje zadanie jest takie, żeby tą piwnicę... Co to leci? Ej, słyszę coś.
O, ja też coś słyszałam.
Słyszę coś, coś, słyszę, ej, coś leci, czekaj, coś leci, coś leci, słyszę dźwięk.
Ale szum!
Co to leci, co to leci, co to leci, co to leci? Co to leci, co to leci? Co to? Wow, co to wybuchło? Widziałem, coś leciało, widziałem, widziałem. Ej, coś tu leciało, czekaj. Słyszę to znowu, gdzie to leci? Słyszycie to, czy nie?
Cały czas słyszę, słyszę.
Co to się pojawiło, ej? Tu odłamek meteorytu walnął, co to jest?
Wow, koło nas!
Ej, weź to wykop, co to walnęło? Ej, co się tu stało? Ja tego nie zdążyłem zobaczyć, bo byłem w piwnicy i nie zdążyłem tak szybko.
Tu, wyrzuciłem ci, patrz!
Ej, może to poleci jeszcze raz poważnie. Dobra, mamy... Co to jest blok meteorytu? <gasps> Co to odłamki meteorytu lecą? Ej, patrzmy. Leci znowu, coś tam widzę. Co tam się pojawia? Leci! Co to jest? Odłamki meteorytu!
Chowaj się kto może!
Jakiś meteoryt, widzicie to? Leci normalnie z boku, widzę to! Widzę, patrzcie, jaki wielki, co jest?
To jest jakiś odłamek!
Co się dzieje? Wow, wybuch! Co to było? To są odłamki od tego meteorytu wielkiego, który jest nad nami. On jest, się zbliża jeszcze coraz bliżej. Dobra, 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 skupmy się.
Idę budować ze środka.
Patrz, co tu robi nam z naszą wioską, widzicie? To są bloki meteorytu. O nie, meteoryt może zasypać naszą, naszą całą wioskę i wtedy będzie beznadziejna, wtedy będzie taka smutna. Dobra, weźmy, mamy, patrzcie, mamy... Co jest, to, są, to jest złote, ale musisz to odwrócić, bo to, to nie jest tak, jak powinno być, to powinno być odwrotnie.
Dobra, odwracam.
Okej, weź się, Patty, dawaj tam drabinki. Drabinki musisz postawić, żeby też mogło, dali, dalibyśmy wejść do góry, to musimy podmienić jako bedrocka.
Dobra.
Patrzcie, robimy też nawet podłogę z bedrocka, żeby ta cała baza była z bedrocka, nie? Że z najlepszego właśnie bloku. Nadajmy sobie jeszcze tutaj, zmieńmy, okej, tu wykopię ziemię. Teraz mamy to odwrócone, patrzcie, jakie mamy drzwi złote. One są gold, czyli takie bardzo mocne, złote najlepsze, więc to też może nie przebije tego, nie? Patrzmy na meteoryt, co on jest jeszcze bliżej? On coraz mocniej się zbliża. Ej, widzicie go? Patrzcie, tam jest taki... Jaka dziura czerwona. Dobra, weźmy się, spieszmy.
Masakra, on jest e, prawie, że nad nami.
On zaraz tu będzie poważnie, nie? Więc weźmy tutaj, kopmy. Dawaj, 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 cześć, skopię szybko to.
A w środku też z bedrocka robimy?
Wow, walnęło coś znowu! Walnęło, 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 tak, tak, ze środka rób. Ej, tam dziura, no nie, dziury się robią wokół, widzę dziury. Teraz szybko, szybko skupmy się.
U, kolejny raz! Patrz, jak wybuchło, odłamki spadają! Nie dość, że jeszcze jest wielki meteoryt, to jeszcze spadają odłamki. <laughs> Sebek jaki silny. Jakie ty masz łapy w ogóle, ty.
Ja jestem siłacz.
<laughs> Okej, spadliśmy na dół, dobra. Tutaj też z bedrocka dajmy. Podmieniaj Patty na bedrocka, dała super, super. Patrzcie, robimy piwnicę, przemieniamy na bedrocka.
Podmieniam, podmieniam.
Patrzcie, ściany robimy zamiast ziemi, to będzie bedrock, nie? Żeby to było też wzmocnione, też piwnica musi też być mocna, nie? Nadajemy sobie tutaj.
Tak, tak.
Tak, tak, dajemy. Oj, źle postawiłem. Ja czasami jak źle postawię blok, to nie mogę tego cofnąć. Nadajemy tutaj jeszcze sobie, kopiemy. Patrzcie, jak ja pracuję. Siu, siu, jak ja szybko daję. Okej. Sebek też tam daje. Sebek jest najsilniejszy, więc on naj, najbardziej pracuje.
Ja najszybciej.
Nadajemy sobie, podmienimy. Tak, tutaj jeszcze dajmy. Zobaczymy zaraz meteoryt, jak on tam się zbliża. I jaki... Ej, słyszałem znowu dźwięk.
Ej, ja też słyszę ten dźwięk.
Ej, coś leci znowu, coś leci znowu. Ej, słyszymy jakieś dźwięki. Czyli coś leci. Czekaj, otwieram. Co to leci? O nie! Wow, walnęło! Co to się stało? Widziałem znowu odłamki meteorytu. Patrzcie, jak on jest blisko! Ej, on już jest koło mojego domu normalnie. Ten meteoryt wielki w środku jest czerwony. On musi być gorący, czyli w środku on się pali dosłownie. I jaki on wielki! Dobra, ej, meteoryt może walnąć i to rozwalić wszystko. Dobra, weźmy, zejdźmy. Jak to tutaj sprawa wygląda? Zobaczmy. Okej, piwnica zamienia się już w bedrocka fajnie, więc to się podmienia.
Tak, tak.
Musimy przyspieszyć tempa, przyspieszyć tempo, Patty, dawaj!
Działamy.
Ale tam u góry są już wybuchy. Nadajmy tutaj, pracujemy we trójkę w piwnicy, <laughs> żeby zmienić ją w bedrocka, nie? A fajnie to się robi, dobra. Dajmy jeszcze to, podmieńmy sobie też tam. A nie, bo drabinki się zepsują. Ej, tam dalej są wybuchy. Czekaj, da, podło, podmienię to może. Tak, tak, dam też z bedrocka. Rozwalę to i dam też z bedrocka, patrzcie. Okej, daję bedrocka, pyk, pyk, czekaj, podskoczę, okej. Tutaj położymy te drabinki na bedrocka, można, o, na bedrocka też można drabinki dawać, więc super się składa. Wykopię, podmienię to, bo też konstrukcja będziemy musieli też wyjść jakoś, nie? Wiecie, tu nie, tu nie na, na zawsze, na zawsze nie możemy mieszkać tutaj, nie?
Tak, wszystko musi być przemyślane.
Pod ziemią.
Tak, tak. No nie.
Oj, dalej tam wybucha, słyszę wybuchy kolejne. Sebek, daj szybko, weź to rozwal tego bedrocka. Dobra, muszę to dać drabinki. Drabinki dajcie, bo drabinek nie mam.
Już, pach.
Drabinki musicie dać kolejne. Drabinki, drabinki.
Wyrzucam.
I trzeba wyjść do góry już zobaczyć, jak to z tym meteorytem jest. Okej, postawmy tutaj.
Chodźcie zobaczyć szybko, chłopaki.
Okej, ale wybuchy tam, nie wiem, czy widzowie słyszycie, ale ja, ja słyszę wybuchy. Dobra, okej, idziemy to zobaczyć. Otwieramy, co tu się dzieje. Dziura, jedna, druga, o nie! Więcej tego meteorytu jest. Kolejna dziura, ile tu jest dziur w ogóle? Kolejna! Co jest wszystko? Wow, walnęło. <gasps> Jak on jest blisko! Ej, patrzcie na to! Bardzo blisko jest, jeszcze bliżej. Zaraz będzie zderzenie. On jest bardzo blisko już mojej tej minki. Pa, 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 jak się zbliżył! Ale gigantyczny, w porównaniu do mnie ja tutaj stoję. Chodźcie zobaczyć Sebek Patty. Chodź, chodź do góry, chodź do góry zobaczyć, Sebek idzie umieściony.
Biegnę.
Sebek, może ty rozwalisz ten meteoryt.
Nie no, chyba aż taki silny to ja nie jestem.
Patrzcie na to! On jest blisko już mojej minki!
No.
Patrz, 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 jak on się zbliża!
Zaraz walnie.
Jo! Zaraz, no zaraz walnie.
Jaki duży.
Zaraz będzie ten moment, widzowie, jak on walnie.
Ile tu dziur jest.
I ej, on jest dosłownie centralnie nad naszą bazą tutaj z bedrocka. Co? On sięga już mojego domu! Widzicie tą minkę?
No.
Wow!
On już, ej, walnął lekko w moją minkę domu. O, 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 i tam jeszcze wybuchy robią, odłamki spadają.
Problem.
Dobra, dobra, szybko przyspieszmy tempa, przyspieszmy tempa. Klapy trzeba.
Do środka, do środka.
Sebek, Sebek, daj klapy, klapy, klapy. Musimy dać antywłamaniowe.
Metalowe najlepiej, co?
Metalowe, metalowe. Dobra, Patty, wskakuj na dół. Wskakuj. Słyszę znowu, coś leci, coś leci, coś leci. Słyszałem, coś leci znowu.
Ja też słyszę ten dźwięk.
Tam leci, tam leci odłamek. Co to leci, patrzcie. Jakie wielkie. Ale walu, co jest, jak walnęło! Ej, ruszyło naszą bazę, tutaj widzę. Jest poruszenie pierwsze. Ej, dotknęło naszej bazy z bedrocka, ale bedrock nie walnął, patrz.
No.
Bedrock przeżył, bedrock przeżył, więc ta skała jest bardzo twarda. Ale co się stanie, jak walnie taki meteoryt, który już jest bardzo blisko? Ej, zaraz będzie walnięcie! Zaraz uderzy, zaraz uderzy, zaraz chowajmy się, chowajmy się, zaraz uderza, zaraz uderza, zaraz uderza, na dół, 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 na dół.
Skakujemy do środka. Tylko zamknij klapy.
Zamykamy klapy, zamykamy, to będzie zaraz walnięcie, zaraz będzie walnięcie. Okej, teraz zamknęliśmy, teraz jesteśmy w piwnicy, jesteśmy w piwnicy. I teraz cicho, cicho, cicho.
Dobra.
Uwaga! Teraz meteoryt może walnąć w naszą wioskę, to jest ten moment, on był już bardzo blisko i walnął kawałek w mojego domu, Patty. Więc teraz uwaga, patrzymy. Słyszę jakieś szumy, coś tam się odbywa, coś się dzieje u góry. Ej, ja, ja takie szumy, że to leci. O, kolejne wybuchy, ale u góry nawala.
Ja też to słyszę.
Słyszę wybuchy i to potężne. Zaraz spróbujemy wyjść.
No, co tam się dzieje?
Sebek, dawaj zbrojkę, dawaj zbrójkę, zbrójkę potrzebujemy. Yy, rzucaj każdemu zbrójkę.
Dobra, daję diamentową, słuchaj.
Musimy ułożyć zbrójkę. Nie taką, nie taką lepszą, taką e, antywyłamaniową.
A, no dobra, no to ci dam, czekaj, nie ma problemu.
<laughs> Musisz taką e, z maską specjalną, jak dla armii. Weźmy, e, bo to diamentowa też jest spoko, widzowie, ale mamy takie lepsze.
Trzymaj, wyrzucam.
O, Patty, dawaj mi! A Patty zabrała, pa, dobra, pa, dziewczyny mają pierwszeństwo, okej.
Masz, masz. <laughs>
Dziewczyny mają pierwszeństwo, ja jestem kulturalnym chłopakiem, jestem miły, więc dziewczyny pierwsze zabierają sobie.
Dobra, to ubieram.
Patty, ubierz, zobaczymy, jak będziesz wyglądała, patrzcie jaki hełm. No, zobaczymy. O, ubiera się Patty, patrzcie, patrzcie. Wow, co to za zbroja, ale cool.
<laughs> Czaisz to?
Wypas, super, no, ładna, przepiękna. Dobra, i teraz wychodzimy i patrzymy, czy to walnęło. A teraz moja kolej, ja się ubieram. I ubrałem się. Patrzcie na to, my normalnie jak jakieś roboty wyglądamy. Ej, co to za zbroja jest? Nieźle, Power Armor, ej, fajna zbrójka. Cool, patrzcie na to, jak my wyglądamy, jaki mamy zbrójkę z tym.
Ja zawsze mam super itemy.
Jo.
Ej, te, te, ta zbroja jest normalnie z tlenem już, nie? Że będziemy mogli oddychać. Okej, Patty jest sprzedana tutaj.
Całe szczęście.
Ja też jestem, dobra. Okej, idziemy, idziemy. Sebek jako siłacz, zaraz wychodzimy do góry. Ej, patrzcie, co tu się stało. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Otwieramy, otwieramy, otwieramy. Ej, tu są odłamki meteorytu, cały czas wybuchy są. Uwaga, wychodzimy na zewnątrz. Po raz pierwszy od wielu godzin. Yy, teraz klikamy i zobaczmy. trzy, dwa, jeden i klikam!
Ej, nie mogę, nie mogę otworzyć. Nie mogę otworzyć.
Czekaj, ja otworzę.
Nie mogę otworzyć, czaisz? Nie mogę otworzyć, lol, drzwi nie może otworzyć. iks de.
Wow, wow.
Co się stało?
Wow!
Co jest?
Jakie wybuchy!
Wow! Jakie wybuchy, co jest mój dom w meteorycie?
Ja.
Patrzcie na to, ale walnęło, w naszą bazę walnęło, jak nawala! Jo, co to jest? Ej, patrzcie na to! Jak to wygląda! U góry widzicie?
Co tu się dzieje? Co się stało z naszą wioską?
To czerwone!
Masakra!
Meteoryt walnął w naszą wioskę, pokrywa to wszystko odłamkami i cząstkami dookoła.
Nie, chowajmy się.
Mój dom! Ej, nie ma wejścia do mojego domu, patrzcie, nie możemy wejść do mojego domu. Ha!
No.
W ogóle walnęło, no.
Zamknięte.
Leci jeszcze jakiś meteoryt, słyszę jakiś w tle. Leci, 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 ale walnęło, tam spadłem, o nie, spadłem. Jak tu walnęło. Hu, dobra, chowamy się, bo tego nie przeżyjemy, nie przeżyjemy.
No, lepiej schowajmy się, chodźcie.
Muli mi Minecrafta dosłownie normalnie, zlaguje mi. Sebek, chodź do środka, zamykamy to, zamykamy, zamykamy.
Zamykam drzwi.
Schodzimy do piwnicy, schodzimy do piwnicy, schodźcie, schodźcie, szybko, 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 schodźcie.
Szybko, szybko, tu jesteśmy chyba bezpieczni, czy nie?
Okej, ja też zamykam, zamykam, czekaj, teraz zamykam, drugi raz. Okej, zamknąłem. Siedzimy teraz na dole. U góry są potężne wybuchy, cały czas coś słyszymy, teraz ściągnę zbrójkę. Ale co będzie dalej? E, cała wioska jest pokryta meteorytem, w dodatku są wybuchy, jest y, dużo materiału i do kiedy my będziemy tu siedzieć?
Nie wiem, ale już nie chcę długo.
Nie wiem, musimy napisać do widzów.
O nie, widzowie, słuchajcie, co mamy zrobić? Napiszcie w komentarzu, może wy macie jakieś pomysły, dajcie nam jakieś porady, może wy coś wiecie. Piszcie komentarze, wbijajcie też na kanał do Sebka, Sebek nagrywa Minecrafta, on też taki jest silny na swoim kanale.
Dokładnie tak.
Sebek, Minecraft i PatiX, Patty S, też wbijajcie do Patty, Patty też nagrywała Robloxa, Minecrafta. Widzimy się jutro, linki macie na dole i też wbijajcie na mój sklep smileslow kropka p l po koszulki odjazdowe i co tam jeszcze mam, bluzy, naklejki, poduszki i tak dalej. No i co, widzimy się jutro, my tu zostajemy na dole i do jutra.